U nas są praktycznie wybiórczo tylko stymulatory dołożone tkankowe do naszej oferty. Dlaczego? Nieraz ktoś na przykład bardzo dużo schudł i przychodzi osoba w pewnym wieku, sam masaż nie do końca ją satysfakcjonuje. Dużo uzyskujemy, ale skóra jest na tyle obwisła, że nie jesteśmy w stanie aż tak na 300% wszystko tym masażem zrobić. I wtedy właśnie wkracza na przykład stymulator biowolumeryczny. I tutaj tego jest też bardzo dużo na rynku. Ja dlatego czytam, jakie są składy. Uwielbiam na przykład stymulator biowolumeryczny, który jest na bazie kolagenu, ale RH 1 do 1 jak nasz ludzki, ale pozyskiwany od jedwabników. Większość, jeśli byś popatrzył, kolagenu, który jest w stymulatorach na rynku dostępny, no jedwabniki, kokon.
Jedwabnik to co to jest? Aha. A co z osobami takimi jak ja, wegańskimi, które na przykład nie używają nic pochodzenia zwierzęcego? Są jakieś rozwiązania?
Ale mówię, no to jest jedwabnika możesz podciągnąć pod robaki.
No właśnie, to nie.
Więc spokojnie możesz z tego korzystać, też nie?
To nie, bo weganie w ogóle nie używają nic. Nic pochodzenia zwierzęcego, czyli i miodu, i serów, i jajek, i mleka, nic.
Aha. Mhm. Aha.
Co w takich sytuacjach? Znalazłoby się coś też dla mnie?
Znaczy wtedy patrzymy bardziej na produkty, które będą nawilżać.